Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Bez Barier. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o trendzie, który ostatnio panuje w internecie i o takiej myśli, która mnie naszła, kiedy ja oglądam ten trend. Zaczynając, muszę Wam powiedzieć, o co chodzi w tym trendzie. Mianowicie nagrywa się do muzyki i daje się napis walić terapię, czasami bardziej brzydkie słowa, ja chcę. No i jest wiele fajnych wykonań tego trendu i są dalej napisy. Ja chcę, żeby zrozumiał, jaką krzywdę mi zrobił, ja chcę, żeby zrozumiał te emocje, ja chcę, żeby zobaczył, jak płakałam i tak dalej. Jest bardzo wiele takich okej, według mnie w porządku, no bo osoba, która skrzywdziła, powinna wiedzieć, że jaką krzywdę wyrządziła tej drugiej osobie. Powinna być świadoma tego i bardzo dobrze jest jakby uświadomić drugą osobę w tym, co się stało i jak to wpłynęło na tą drugą osobę. Więc to jest dla mnie w porządku wykonanie tego trendu. Ale równie często zauważyłam, że pojawia się inna perspektywa tego trendu, która niekoniecznie mi się podoba, z tego względu, że panuje w niej bardzo dużo nienawiści. Czy to nienawiści płynącej tak fizycznie i takiej chęci jakby przemocy wobec kogoś, ale i nienawiści takiej emocjonalnej do kogoś. I ja tutaj nie chcę mówić, że to są złe emocje czy coś takiego, bo oczywiście są sytuacje, gdzie rzeczywiście taka krzywda zostaje z kimś na zawsze i ten, ale czemu akurat mamy żyć w takiej nienawiści cały czas? Ja rozumiem, że to mogą być skrajne emocje, no i zostawia to ślad emocjonalny dla danej osoby, ale chciałabym się skupić na troszeczkę innym jeszcze tym aspekcie tego trendu i wywiązała się gdzieś tam w mojej głowie taka konsekwencja tej nienawiści w naszym życiu, więc to będzie omawianie tego trendu będzie tylko takim wstępem do głównej części odcinka. I zauważyłam, że jest właśnie wiele też wykonań tego trendu na zasadzie walić terapię, ja chcę, żeby on się dławił swoimi łzami. Ja chcę, żeby on dławił się swoimi łzami i krzyczał. I jeszcze są idący dalej z życzeniem komuś, żeby ktoś go pobił, żeby ktoś mu rozwalił głowę i żeby nigdy nie wstał. I to jest dla mnie osobiście przerażające. No bo kurde, jak możemy pisać takie rzeczy w internecie, jak możemy żyć tak Jak możemy żyć taką nienawiścią do kogoś? Ja wiem, że to wynika z nieprzepracowanych emocji, jednak jest to bardzo niezdrowe żyć taką nienawiścią do jakiejś osoby. I tutaj właśnie idąc, że to jest niezdrowo w ogóle promować takie treści w internecie, że ja nie chcę terapii, ja chcę zobaczyć, jak ktoś mu rozwala głowę. Uważam, że to jest bardzo niezdrowe i czegoś takiego nie powinno być już w internecie, bo jest to szerzenie po prostu nienawiści wszem i wobec i no tak po prostu według mnie nie powinno być i też tak nie powinno być nawet w codziennym życiu, że życzymy komuś tyle nienawiści, że mamy w sobie tyle złości, że chcemy, żeby komuś stała się krzywda. Tak nie powinno nigdy być. Nieważne, co ktoś nam zrobił, nigdy nie powinniśmy życzyć drugiej osobie naprawdę dużej krzywdy, bo niestety tak jest w tym trendzie i bardzo często spotykam się w tym takim codziennym życiu. A teraz, przechodząc dalej, chciałabym właśnie opowiedzieć troszeczkę o tej nienawiści w życiu i o tym, jak wpływa ta nienawiść na nasze życie, taka nienawiść do kogoś i jak to się przekłada na nasze życie. Ale zanim, to jeszcze chciałam zaznaczyć bardzo ważną kwestię tutaj w tym odcinku, że oczywiście działania nielegalne, które podchodzą pod różne paragrafy w kodeksie karnym, powinny być odpowiednio ukarane przez odpowiednie służby. Nigdy nie powinniśmy sami wymierzać komuś sprawiedliwości, bo do tego są odpowiednie osoby, odpowiednie instytucje. I ja wiem, że czasami policja może nie działać tak, jak tego chcemy, jest wiele takich głośnych afer w internecie, to jednak warto szukać jakiejś instytucji, która ona wymierzy sprawiedliwość, a nie szukać sprawiedliwości na własną rękę albo wymierzać sprawiedliwość na własną rękę, bo przemoc rodzi przemoc i o tym trzeba pamiętać. Przechodząc już do głównego tematu odcinka, a mianowicie nienawiść szerzy nienawiść. I to jest coś, co w ogóle mi zapada bardzo mocno w głowę, tak samo przemoc rodzi przemoc i coś jest w tym, bo my wysyłając jakby w ogóle do naszego życia i do życia innych nienawiść, to ta nienawiść prędzej czy później do nas wróci. Jeśli wysyłamy nienawiść wobec danej osoby, to ta osoba też zacznie żywić do nas nienawiść, więc ciągle będziemy gdzieś w tej nienawiści. Dodatkowo mam wrażenie, że żywiąc do kogoś nienawiść, do danej osoby przez daną sytuację, my ciągle żyjemy w tych emocjach. Żyjemy ciągle gdzieś w tej emocji bardzo negatywnej, która gdzieś z perspektywy dłuższego okresu czasu życia w tych negatywnych emocjach, życia nawet w tym wydarzeniu może spowodować bardzo niefajne skutki emocjonalne, psychiczne, chociażby załamanie psychiczne albo inne zaburzenia psychiczne.
Niestety takie wydarzenia i tak silne trzymanie się niektórych emocji powoduje, że gdzieś ciągle szukamy tej emocji, ciągle mamy to w sobie i to nas gdzieś tam wyniszcza. Wyniszcza naszą psychikę. I trzeba o tym pamiętać, że życzenie komuś właśnie takich bardzo negatywnych rzeczy też powoduje, że w nas pojawia się ta nienawiść. Życząc komuś coś złego albo chcąc takiej zemsty, wiecie, taka zawiść, to ona też budzi w nas negatywne emocje i przez to cały czas trwamy w takich negatywnych emocjach, co w ogóle przechodzi na to, że my nie możemy iść dalej w życiu, nie możemy ruszyć gdzieś dalej, nie możemy iść dalej, bo ciągle jesteśmy w tej samej sytuacji. I prawdopodobnie nawet chcąc ruszyć gdzieś dalej, ale będąc ciągle w tamtych emocjach, nie możemy ruszyć dalej, bo to nas blokuje, te emocje nas blokują, ta nienawiść nas blokuje. I tak bardzo często jest. I uważam, że w nas nie powinno być nienawiści do innych osób, bo nienawiść to nie powinna być emocja, która będzie szerzona. I ta emocja nie powinna być wokół nas ciągle coraz mocniej powszechna, bo jednak nie o to chodzi w życiu, żeby nie otaczać się tą nienawiścią. Każdy jednak chciałby przeżyć szczęśliwe życie, a skupiając się na negatywnych sytuacjach i negatywnych emocjach związanymi z tymi sytuacjami, często nie możemy ruszyć dalej w naszym życiu i zatrzymujemy się w jakimś momencie. Ja wiem, że tutaj powtórzyłam kilka razy podobne zdania, ale warto przesłuchać tego materiału nawet po raz drugi i wyłapać te różnice. Dziękuję Wam bardzo, że tutaj jesteście, że wysłuchaliście tego odcinka podcastu. Mam nadzieję, że taki troszeczkę inny format z takimi moimi przemyśleniami Wam się spodobał. I tak jak mówię, nienawiść szerzy nienawiść. Jeśli my życzymy komuś z taką nienawiścią, to ta nienawiść do nas wróci w ten czy w inny sposób. Oczywiście każdy powinien ponieść konsekwencje swoich czynów, powinien wiedzieć tego, że zrobił krzywdę komuś, jednak pamiętajmy, żeby nie kierowała nami nigdy w życiu nienawiść, bo to jest najgorsze, co my sami dla siebie możemy sobie zrobić. Bo tak jak już mówiłam, przekłada się to na nasz stan emocjonalny, na naszą psychikę, a czasami nawet może doprowadzić do zaburzeń psychicznych. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki troszeczkę nietypowy temat, też dosyć krótki odcinek, bo około 10-minutowy, Wam się spodobał i słyszymy się już w kolejnym odcinku podcastu Bez Barier.